Siema! Dzisiaj będziemy... Nie wiem, co robić. Będziemy po prostu... Będzie fajnie, będziemy bawić się na placu. Więc co, zaczynamy się bawić.
Ej, mogę zrobić jak ty? Na placu.
Goń mnie, musisz mnie gonić.
Gości piaskiem rzuca.
Ale musimy przeszkodami.
Czemu się zesrałeś?
Ja?
Ej. O, ale ja jesteś, nie wiem, widzisz go? Ale jest jakiś, nie wiem. Idę do niego.
Co? O, o!
I się utknął.
Ja, przecież one są chorzy psychicznie, no ludzie święty. Patrzcie. Patrzcie na tego Ziutkowskiego.
Dobra. Robimy bombu klata.
Bamba klat.
Ała.
Ej, widzowie, wy też chcecie? To róbcie to z Miłoszem.
Ej, nie.
Miłosz, rób z widzami.
Nie, ale nie, ja się boję.
Czemu?
Bo?
Boisz się dla widzów?
Klat!
Lajka za to, że skoczył.
Nie.
A się bał. A teraz dadzą lajka, jak skoczy z widzami. Albo przejedzie się z nimi na żyrafę.
Dobra, robimy mema.
No wiecie, no. Tak się kończy, jak pijecie papierosy. Jak pijecie piwo.
Co?
Więc nie pijcie.
Gdzie jest Alek?
A Gzel? Ej, właśnie, poszukiwania Gzela.
Ja tak bez jaj.
Ej, jakby sobie już kończymy, więc...
Tam jest!
Ej, pożegnajcie się, bo 2 minuty już minęły.
Dobra.
No. Gzel, pożegnaj się.
Siema.